Gdzie my jesteśmy? I gdzie do cholery podział się ten biały królik? O, dzieci, jesteście w południowej krainie czarów, w domu białego królika. Ja nazywam się Pan Gąsienica. Niestety biały królik musiał wyjść, więc przekazuję wam informację. Musicie pomóc uwolnić księżniczkę Sonię z lochów zamku. Pomoże wam w tym Kot z Cheshire, ale Kot z Cheshire znajdzie was sam w swoim własnym zakresie. Także idźcie już, dzieci, zanim się ściemni. <laughs> No dobra, to musimy znaleźć zamek, a kot z Cheshire znajdzie nas.
A, co się dzieje?
Co do cholery?
Co się dzieje, Mariola?
Co to było za trzęsienie ziemi? O tak, dzieci, w krainie czarów ostatnimi czasy spotykają nas takie nieprzyjemne warunki jak nieuzasadnione pożary i nieuzasadnione trzęsienia ziemi.
No żeż kurwa mać! Ktoś zatrzymał czas na całym świecie, na całej ziemi. I przez to nie będziemy mieć dzisiaj żadnych żniw. Cholera jasna. To pewnie ktoś z Krainy Czarów, jak zwykle majstrują przy czasie. Wyjdźcie wszyscy z mojego biura. Ja muszę się skontaktować z królową. Halo, Anastazja. Ktoś zatrzymał czas na całej ziemi. Podejrzewam, że to jak zwykle mieszkaniec twojej krainy czarów. Nie wiem, ile to potrwa, ale tracę duszę. Także będziesz musiała, cokolwiek robisz, sprawić, że będzie dzisiaj krwawo, bo ja muszę jakoś tę duszę nadrobić. A swoją drogą, zalegasz mi trochę z duszami. Nie zapominaj, że przywróciłem cię do życia pod warunkiem, że będziesz mi oddawała daną liczbę mieszkańców Krainy Czarów co miesiąc.
Oj, Kruku. Kruku, leć do krainy czarów i sprawdź, co się dzieje. W zaświatach czasu zatrzymać nie mogą, ale widzisz, cała ziemia pogrążona. Leć, mój kruku, leć i informuj mnie o wszystkim na bieżąco. Halo? Wszechwidzący? Mamy problem. Chodzi o krainę czarów.
Dobra, jesteśmy pod zamkiem. Jaki jest plan? Wpadamy i robimy rozróbę. Kurwa Mariola, jaki jest plan? Musimy mieć jakąś strategię. No wpadamy i kurwa robimy rozróbę. Musimy czekać na kota z Cheshire. Gdzie ten kot się podziewa? Już jesteśmy pod zamkiem, a go nie ma. <laughs> No, ktoś zawołał kocicę z Cheshire, no to przysłam i w ogóle nie. No, dobrze, w sam raz na czas przyszłam, bo kurwa waszej Soni tam nie ma. Księżniczka Sonia została już przez kogoś ocalona i wasza księżniczka znajduje się w innym zamku. <laughs> No czyli gdzie? No, chodźcie za mną, skarby, ja wam wszystko pokażę, chodźcie za mną. Ja trochę jestem pierdolnięta jak wszyscy tutaj, ale będzie śmiesznie, nie? <laughs> No szybciej, skarby, bo nie nadążycie za mną, ja sypka jestem, kocica, nie? Boże, gada jak Majka. A, świetnie, więcej chodzenia. No to tutaj w nawiedzonym dworze. Nawiedzonym dworze? No chodźcie za mną, chodźcie. Mi się coś wydaje, że Soni tam wcale nie ma i to jest pułapka. Być może, ale musimy iść i się upewnić. Ach, skoro tak mówisz. Sonia? Witajcie, Alisterze, Mariolu. Wysłałam po ciebie, Alisterze, białego królika, ponieważ byłam zamknięta w lochu przez moją własną siostrę i jej podłego wspólnika Morgina Embera. Morgina Embera to nasz wujek. Widzę, Mariola, że nie jako jedyna masz w swojej rodzinie obsesję na punkcie władzy i praktyk psychopatycznych. A tak w ogóle to gdzie my jesteśmy i co my tu robimy?
Jesteśmy w opuszczonym dworze, nawiedzonym. To dom Magiki i Morgina. O, przepraszam, nie przedstawiłem się. Jestem szalonym kapelusznikiem. To skoro to jest kryjówka Magiki i Morgina, co my tutaj robimy? Ta, włamaliśmy się tutaj. Chcemy od wewnątrz zbadać, co tak naprawdę Morgin i Magika chcą od naszej krainy czarów. O, Alister i Mariola, przedstawiam wam moją siostrzenicę Red. To córka Anastazji. To ona wyciągnęła mnie z lochów. Mów mi, skarbie gąsienico, co wiesz. Ja nic nie wiem, pani królowo. Ja tylko wiem tyle o zatrzymaniu czasu, że ten zegarek należał do szalonego kapelusznika, to on go stworzył. To nie obetnie mi pani głowy? Nie. Zamiast tego wyrwę ci serce.
Anastazjo, to już dzisiaj 50. Widzę, że jesteś w formie.
No cóż, dałeś mi zlecenie, to je wykonuję. Morgin, przeszukałam wszystko, co mogłam przeszukać. Mogę godzinami, a nawet tygodniami rozmawiać z tobą na temat tajemnic południowej krainy czarów. Ale to, czego szukamy, nie zostało przeze mnie znalezione.
Cholera jasna. Tak nie może być. Jeżeli tak, to oznacza, że to, czego szukamy, jest tak, jak podejrzewałem na początku wieki temu. W północnej krainie czarów.
Namieszam wam trochę w głowach, ale musicie to usłyszeć, żeby zrozumieć, co się dzieje, jeżeli chodzi o te kataklizmy, które dzieją się w krainie czarów. Otóż energia chaosu, czyli pierwotna energia, czyli wszechwidzący, który zaczął powoli wprowadzać porządek i stworzył wszechświat, po czym feniksy zaczęły tworzyć poszczególne światy. Widzicie, feniksy zaczęły tworzyć światy, ale w tych światach bywały kataklizmy, które doprowadzały po prostu do tych światów końca. Wtedy feniksy postanowiły, że żeby zapobiec tym właśnie kataklizmom, trzeba stworzyć miejsce, w którym nieokiełznana energia zacznie być okiełznana, a chaos obróci się w porządek. W ten właśnie sposób stworzyli Krainę Czarów. Dlatego mamy Krainę Czarów Południową, która tak naprawdę kumuluje w sobie nieokiełznaną energię, tworząc z niej energię pozytywną. I mamy Krainę Czarów Północną, w której kumuluje się energia nieokiełznana i zmienia się w energię negatywną.
Niestety, przez to, że została zamordowana Kora i Anastazja, reprezentantka negatywnej energii, przejęła tron w obydwu krainach czarów. Energia negatywna góruje ponad energią pozytywną, sprowadzając ją z powrotem do chaosu. Przez co właśnie żywioły zawarte w energii chaosu zaczynają szaleć i dzieją się po prostu, że tak powiem, tak zwane błędy w Matrixie. Widzicie, kraina czarów jest bardzo wyjątkowym miejscem, ponieważ tutaj regulowana jest nieokiełznana, chaotyczna energia. Sprowadzany jest porządek w całym wszechświecie, a tak naprawdę we wszystkich wszechświatach równoległych. Widzicie, jeżeli chodzi o wszechświaty równoległe... Dobra, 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 już skończ pieprzenie, bo musimy się stąd wydostać. Dowiedziałam się czegoś, ale powiem wam, kiedy się już stąd wydostaniemy, bo wiecie, że za chwilę wróci Magika i wtedy będziemy mieć problem.
Powiedz mi prawdę, Anastazjo. Ty wiesz, gdzie jest ukryty artefakt, którego tak długo szukam.
Nie wiem, o co tobie chodzi, skarbie. Jaki artefakt? Wszystko, co mogłam, już ci powiedziałam.
Nie kłam!
Gdzie ja jestem?
Alogejsek.
Nitwan Yul? Suvik Hibok Fodvar Yaril Wonderland.
Dilosoven Hitre. Diminok Zu. Losda. Kodi. Sid. Las.
Święty Graal! A po co jemu święty Graal? No wiecie, legendy na temat świętego Grala są różne. Aczkolwiek od samej Hekate wiem, że prawdziwy święty Graal jest wręczany nowym bogom jako ich inicjacja i dzięki temu świętemu Graalowi mogą dostać się do wymiaru eter, do wymiaru bogów. Z tej legendy też wiadomo mi, że jest jeden kielich, który jest uważany za świętego Grala, który został kiedyś podany przez samego Wszechwidzącego komuś, kto według Wszechwidzącego zasługiwał na szansę, żeby dostać się do wymiaru eter. Ten kielich jest zaginiony, ale właśnie wielu ludzi go poszukuje i podejrzewam, że Morgin myśli, że właśnie jest on w krainie czarów.
No, a z tych historii, które ja wiem o Morginie, to wiem, że jest głodny władzy, ma chorą obsesję na tym, żeby być najpotężniejszym na świecie, więc mogę tylko połączyć fakty, że chce on stać się Bogiem. A kiedy stanie się Bogiem, to ja już nie wiem, co on będzie chciał dalej w życiu osiągnąć. A ty, Red, to właściwie dlaczego nie jesteś po stronie swojej matki, Czerwonej Królowej? Moja matka to tyranka, która wszystkim obcina głowy. Serio pytasz? On mi strasznie przypomina Luka. Nie uważasz? Jest taki jakiś podobny. Oj, Ali, szczerze, wszyscy Azjaci wyglądają tak samo. Jako ciekawostkę, Mariolu, mogę ci powiedzieć, że Azjaci myślą tak samo o białych ludziach. Siostro!
Ona jest teraz pod moją kontrolą.
Witaj, wujku. Miło cię w końcu poznać.
広がる闇の中交わし合った革命のちぎり、誰にも邪魔させるわけにはいかない。いつか僕が見せてあげる光り輝く世界を。
Masz za mało doświadczenia, żeby sobie ze mną poradzić.
Za to my mamy niedokończony pojedynek.
Który ponownie przegrasz.
Mamo, mamusiu, ja wiem, że nie jesteś złą osobą. Ja wiem, że zatraciłaś się w swoich praktykach przez wieki. Musisz temu zapobiec. Musisz się obudzić i zmienić los krainy czarów. To wszystko zależy od ciebie. No, niby taki wielki czarnoksiężnik i elfie moce i wszystko, a jednak mimo wszystko demony są potężniejsze. Tak, teraz wyssę jego duszę i to się skończy raz na zawsze.
O nie, kolejny incydent.
Co się znowu dzieje? Trzęsienie ziemi.
Co to jest? O nie, jest już za późno. Otworzyła się czarna dziura, nicość pochłonie wszystko, zaczynając od krainy czarów, a kończąc na wszelakich wszechświatach. Nie, nie na naszej warcie. Zatrzymamy to. O nie, Ali. Ta czarna dziura się powiększyła, nic nie zrobiliśmy. Ta czarna dziura to jest czysta energia chaosu. Nie da się jej zamknąć od zewnątrz. Da się jedynie od wewnątrz, ale to wymaga poświęcenia. Tylko ja mogę to zrobić. Michelangelo, ale wtedy zginiesz. Zapominasz, że jestem najwyższym Bogiem. Nie da się mnie zabić. Oj, ludzie, właśnie do tego doprowadzacie. A ja muszę naprawiać wasze błędy. Nawet sobie nie wyobrażacie, ile razy.
Oh Michael, warrior of the skies, the sword of light where evil dies, defender of the heavenly throne, lead us to victory, guide us home. Oh Michael, warrior of the skies, your sword of light where evil dies, defender of the heavenly throne, lead us to victory, guide us home.
Katastrofa zażegnana tymczasowo. Żeby jej uniknąć w przyszłości, musimy niestety posortować kwestie polityczne.
Z całym szacunkiem, wszechwidzący, mam do zaoferowania mnie i Magikę. Magika może być królową południowej krainy czarów, a ja mogę być królem północnej krainy czarów. Znamy się na czarach i na energii i możemy znakomicie rozdzielać magię chaosu na negatywną i pozytywną.
Ta, z twoim zamiłowaniem do magii chaosu, co powiesz na taki deal? Wypędzam cię, Morginie Emberze, z krainy czarów południowej raz na zawsze. Twoja noga nigdy tutaj nie postanie, a nawet i twoja dusza, jako że jam wszechwidzący. Żadne twoje wcielenie nie będzie miało dostępu do południowej krainy czarów na wieki wieków. I w ten oto sposób ten czub nigdy już więcej nie będzie zagrażał południowej krainie czarów. Aczkolwiek podejrzewam, że wprowadzi swoje rządy w krainie północnej, więc to już mamy załatwione. Ja myślałam, że ja będę królową krainy czarów północnej, w końcu byłam tam przez wieki. Red, słyszałam wszystko, co mówiłaś. Dziękuję ci, dziecko, ale tak jak powiedziałaś, zatraciłam się. Jestem okrutnym człowiekiem, nie zasługuję, żeby być królową.
Ty powinnaś być królową południowej krainy czarów, Red. Ty mijasz się po prostu z tym, co ja ci mówię od czasu, kiedy miałyśmy naszą dużą kłótnię i uciekłam z zamku. Ja nie chcę nigdy, przenigdy, przenigdy być żadną królową. Czy ty tego nie rozumiesz? Ty powinnaś zostać dobrą królową. Ale Red, ja zabijałam ludzi. Miałam deal z kosiarzem, który mnie wskrzesił po to, żebym zabijała ludzi w krainie czarów. Jak ty chcesz, żebym ja była dobrą królową po tym wszystkim? Ja mam za dużo grzechów. Jedynie mogę to zrobić w negatywnej krainie czarów, ale tak jak Wszechwidzący powiedział, Morgin tam jest i będzie tam rządził. Tak zapewne będzie. Cóż, żeby było dobro, musi być też zło. Tak więc Morgin i Magika jak najbardziej nadają się, żeby panować nad północną krainą czarów, aczkolwiek wiem, że będzie to nie lada wyzwanie. Aczkolwiek nie powinno już więcej zagrażać wszechświatowi. No, a więc nie mamy żadnego kandydata, żeby rządził krainą czarów południową. Mamy ciebie, mamo! Mówię do ciebie. Jesteś dobrym człowiekiem. Naprawdę. Dostałaś szansę na kolejne życie, ponieważ byłaś dobrym człowiekiem. Zatraciłaś się, bo musiałaś mordować ludzi. I taka jest prawda. Ty powinnaś być dobrą królową. Za dużo grzechów, Red. I ten deal z kosiarzem wciąż musiałabym zabijać ludzi. Jak to niby jest pozytywne? No cóż, co do twojego dealu z kosiarzem, pamiętasz, kiedy umarłaś, miałaś dostarczać duszę, ileś tam dusz miesięcznie do mrocznego kosiarza z krainy czarów. To jest też spowodowane tym, że mieszkańcy krainy czarów są głównie nieśmiertelni. Mam na myśli, nie umierają z powodu choroby, nie umierają ze starości, tylko żyją wiecznie. Dlatego była potrzebna taka redukcja. Więc końcem końców to nie jest też do końca takie złe. Aczkolwiek mogę porozmawiać z kosiarzem i ten deal może dostać Morgin z Magiką i mogą to praktykować w północnej krainie czarów. A co do twoich grzechów, Anastazjo Tremaine, widzę twoją rozterkę, widzę twoje dobre serce i chęć zmiany, ale brak w nią wiary, ale wierzą w ciebie twoja siostra i twoja córka. Z delikatną dawką chęci możesz znowu stać się dobra. Daję ci moje błogosławieństwo, Anastazjo, i daję ci odpuszczenie Wszechwidzącego. Oczyszczam cię z całego zła, które popełniłaś. No, a także z brudu, Bo byłaś brudna. I mianuję cię Białą Królową Krainy Czarów Południowej. A teraz wybaczcie wszyscy. Muszę iść dogadać kwestie polityczne z nowymi władcami północnej Krainy Czarów. To jaki jest teraz plan, siostro? Nic, będę się starała być lepszą osobą. I będę oczywiście dotrzymywać moich obowiązków, żeby upewnić się, że chaotyczna energia jest właściwie przetwarzana w pozytywną. Red wróciła, muszę popracować nad naszą relacją. Myślę, że to też pomoże mi w naprawie mojej własnej osobowości. A co z tobą, siostro? No nic, muszę odnaleźć Julka. Nie był widziany od ostatniego starcia z Morginem. To co, wracamy do naszego świata i odblokowujemy czas? No raczej nie inaczej. Idę z wami. Sonia, wiem, że między nami było różnie i wiem, że dużo złych rzeczy ci zrobiłam. Przepraszam za to. Mimo wszystko byłaś moją przyjaciółką, a ja nie uszanowałam cię. Mam nadzieję, że kiedyś mi wybaczysz. Spoko, ja też nie byłam zawsze dla ciebie w porządku, szczególnie jak stałam się królową złośliwości i ukradłam różdżkę. Myślę, że tak jak moja siostra i Red mogą popracować nad relacją, my też możemy. W końcu są gorsze osoby, które nie mają żadnych skrupułów, żeby krzywdzić innych, jak Morgin czy Jessica. A my tak naprawdę głupie nastoletnie konflikty ze szkoły, no litości. Muszę wam powiedzieć o Julku. Był tutaj, walczył z Morginem. Potem ja z nim walczyłam, zanim mnie aresztowano. Julek wkroczył do portalu, ale nigdy nie miałam możliwości nawiązania z nim kontaktu. Nie wiem, gdzie on jest. O mój Boże. Co Julek tutaj robił? Widzicie, Julek i Alicja mają dziecko. No to to wszyscy wiedzą. Tylko nikt nie wie, gdzie to dziecko jest. No i właśnie to jest motyw Julka, żeby być w Krainie Czarów. On szukał swojego dziecka. Podejrzewam, że wciąż to robi, ale że nie mogę się z nim skontaktować, ani on nie kontaktuje się ze mną, zaczęłam się martwić. Podejrzana sprawa. Ciekawe, gdzie jest Julek. Teraz to i ja zaczynam się martwić, nie mogę go wyczuć. Nie mogłem go wyczuć wcześniej, bo byłem pewien, że jest w Krainie Czarów, ale skoro nie ma go w Krainie Czarów, dlaczego nie mogę go wyczuć? Śmierdząca ryba tutaj śmierdzi.
Halo? Ksiądz Tadeusz Pączek? Musimy porozmawiać na temat Jamesa Szpila.
Avada Kedavra, I speak to destroy the feelings I have. I cannot avoid through twisted tongues, a hex deployed on you. That all the pretties in your bed escape your hands and make you sad, and all the things you wish you had, you lose.
Guess you'd rather have a star than the moon. I guess I always overestimate you. Who do all the things that you do? I'm down, down in my doomsday blues.